Cześć kochani, ja jestem dalej na pooperacyjnej. Wyniki mam kiepskie, dlatego mam drugi raz już przetaczaną krew. Nie wiem, ile tu jeszcze zostanę, ale ogólnie nie jest źle. Przeciwbólowe działają, więc człowiek czuje się w miarę dobrze. No i tutaj właśnie będę miała o, krewkę przetaczaną. Więc trzymajcie kciuki, żebym jak najszybciej doszła do, dojechała do swojej sali. A tymczasem później się odezwę. Cześć kochani, cześć. Wiem, że czekacie na wiadomości ode mnie, ale czuję się fatalnie, serio. Moja operacja trwa ponad cztery godziny, więc yy, zdecydowanie za długo. Lekarze sami nie spodziewali się, że tak długo będzie to trwało. Straciłam bardzo dużo krwi, bardzo dużo osocza. Musiałam mieć pompę zewnątrzoponową w kręgosłup. Przez to właśnie, że ta operacja tak długo trwała. Yy, miałam transfuzję krwi. Wczoraj wieczorem, dzisiaj rano to samo. Ale moje wyniki w dalszym ciągu są bardzo złe, więc prawdopodobnie będzie powtórka z rozrywki z krwią. No, ale cieszę się ogólnie, że już jest po, że no mam nadzieję, że dojdę do siebie szybko, bo nie mam ochoty na nic aktualnie, po prostu nawet stoi tu śniadanie, ale nie mam siły jeść, tu mam pozaczepiane jakieś dziwolągi, więc dziękuję wam, że jesteście i że mnie wspieracie. Kocham was sercem. Cieszę się, że jesteście razem ze mną. I ponoć dzisiaj będą mnie pionizować, ale szczerze nie wiem, nie wyobrażam sobie tego. Czuję się bardzo źle.